Cześć, ja jestem BigFanGTS. W dzisiejszym poradniku pokażę Ci, co zrobić, żeby na Twoim filmie na YouTube by znajdował się głos z komputera. A więc na pasku zadań znajduje się ikonka głośnika. Kliknij na nią. Wejdź w opcje, następnie właściwości. Wybierz w urządzeniu miksującym opcję Realtek HD Audio Input. Zaznacz Mix Stereo. Kliknij OK. W regulacji nagrywania w głośności suwak przesuwamy na dół, ale nie maksymalnie. Gdzieś tak powyżej tej pierwszej kreski od dołu. W Mix Stereo opcja wycisz nie może być zaznaczona. Teraz zamykamy okno i to tyle. Teraz jeżeli Ci się podobało, daj łapkę w górę, skomentuj, subskrybuj. Nara.